Wyobraź sobie, że budzisz się na jakiejś dziwnej wyspie, nie masz kompletnie pojęcia, jak się tutaj znalazłeś. Wiesz jedynie, że nie jesteś tu bezpiecznym, bowiem cała wyspa aż roi się od przeróżnych potworów. Nie masz żadnej drogi ucieczki, ponieważ woda dookoła jest zabójcza i momentalnie tracisz całe zdrowie po wejściu do niej. Brzmi absurdalnie, prawda? Jednak na takiej wyspie właśnie się znalazłem i będę musiał to jakoś przetrwać i stąd uciec. A jedynym sposobem na ucieczkę jest pokonanie potężnego władcy potworów, który to przejął kontrolę nad wyspą i mam na to jedynie dwadzieścia cztery godziny, inaczej zostanę tutaj uwięziony już na zawsze. No dobra, to zaczynamy. Dobra, zetnijmy sobie to drzewo szybko. Dobra, i tu jest trochę kamienia, więc sobie po prostu wejdźmy, skopmy to i zróbmy toolsy. Dobra, mamy pierwsze kamienne rzeczy za sobą, także jesteśmy już no trochę lepszej sytuacji niż na starcie. E, tu w ogóle widzę jakiegoś szkieleta już wojownika. Dobra, ale na razie wolałbym się nie wdawać chyba w żadne bitwy, także po prostu sobie zeksplorujmy. No tutaj wygląda na razie na to, że jest dość spokojnie. E, tutaj już kolega mnie zobaczył, kurczę. Dobra, musimy cię sklepać, mordo, żebyśmy przypadkiem sobie tutaj dali, dali radę. O nie! Co jest? Co jest? Nie, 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 dobra, czekajcie, jaka tu jest zgraja. Dobra, słuchajcie, uciekamy stąd. Dobra, jesteśmy sobie na wyspie już daleko od tych szkieletów. Okej, to było jednak trochę za mocne, nie? Nie spodziewałem się, że taka duża grupa mi tu zaraz wyleci. A najgorsze jest to, że nie mamy jedzonka w ogóle i nie wiem, czy jesteśmy w stanie je tu jakoś pozyskać. Dobra, to są melony, tak, to są melony. O kurde, dobra, słuchajcie, jesteśmy jakkolwiek ocaleni, jeżeli chodzi o jedzenie.
Problem jedzonka chwilowo rozwiązany. W związku z tym postanowiłem ruszać dalej, jednak nie w głąb wyspy, a wzdłuż plaży z nadzieją, że znajdę coś ciekawego. I jak się okazało, znalazłem jaskinię, z czego byłem bardzo zadowolony, jednak zanim tam wszedłem, zdarzyło się to.
Dobra, mamy sobie tutaj jakąś jaskinię, co jest? Nie! Stary, ty tak mi nie rób, ale mnie zaskoczył.
Kiedy już pozbyłem się zagrożenia, postanowiłem wejść do jaskini, w której się zamurowałem. Czemu się zamurowałem? Nie mam pojęcia. Jednak zacząłem wydobywać surowce, żeby móc się jak najprędzej uzbroić i tym samym zwiększyć swoje szanse na przetrwanie.
W ogóle tak sobie uświadomiłem, że ja wszedłem do tej jaskini i nawet nie wiem, czy spotkam tu jakieś potwory, no nie? A się zamurowałem, więc no lepiej, żeby moja intuicja mnie nie zawiodła i nic tu nie było.
Przy okazji właśnie wystartował nasz serwer Minecraft i dla stu pierwszych osób pod komendą start darmowa ranga V I P do odebrania.
Dobra, no tego się całkiem nie spodziewałem. Trafiliśmy na jakąś strukturę, słuchajcie. No wygląda to jak opuszczona, nie wiem co, no jakaś baza czy coś tego typu. Mamy tu trochę beczek, widzę, ale tu chyba nic nie ma. O, mamy chlebek, dobra. To nam się mega, mega przyda. Yy, tutaj coś leży, co to? Książka? Pokażcie mi to, dobra.
Nie wiem, jak się tutaj znalazłeś i na twoje nieszczęście to źle, ale jeżeli to czytasz, to znaczy, że udało ci się jakoś przetrwać i odnaleźć moją kryjówkę. Nazywam się Zak i jestem, a raczej byłem mieszkańcem tej wyspy, zanim pięć lat temu najechał na nią zły demon i przejął nad nią władzę. Obok jednego ze stołów znajdują się beczki, za którymi ukryte jest przejście do kolejnego pomieszczenia. Tam znajduje się broń wraz z instrukcją, jak ją ukończyć.
Dobra, słuchajcie, no teraz nabiera to wszystko trochę sensu. Skąd tyle potworów na wyspie? Co w ogóle tu się dzieje?
Fajnie nakreślone, ale ciekawi mnie ta jedna rzecz, czy gdzieś tutaj za tymi beczkami, za stołem, no raczej nie za tymi, raczej za tymi, tak mi się wydaje. Coś będzie, weźmy sobie to, rozkopmy i faktycznie coś tu jest, dobra. Weźmy sobie jeszcze zjedzmy, bo strasznie nam głód spada. I zejdźmy tam, zobaczyć co tam jest. O kurde, ale mamy tutaj mieczyk. Dobra, dobra, ej, wiemy naprawdę bardzo dużo teraz i szczerze mówiąc, to chyba nie ma sensu tracić tutaj za bardzo czasu w tej jaskini. Ten miecz będziemy musieli sobie ukończyć, słuchajcie. No i nie ukrywam, że mogą, mo mogłoby nam to mega, mega pomóc. Pójdźmy, udajmy się faktycznie tam na północną stronę i zobaczymy, czy tam faktycznie jest jakaś wioska i czy jesteśmy w stanie w ogóle coś tam zdobyć. O kurde, no jest wioska, ale tu się aż roi od potworów.
Kiedy już znalazłem się w środku i byłem bezpieczny, zabrałem się za przeszukiwanie wszystkich skrzyń i szczerze niewiele tam było. Jednak udało się zebrać wszystko, co było mi potrzebne. Kiedy już miałem wszystkie potrzebne rzeczy, przyszedł czas na wytwarzanie mikstur. Ogólnie jakiś dobry z alchemii nie jestem, jednak po dłuższej chwili udało się zrobić wszystkie mikstury.
Dobra, mamy nasze potki na Fire Resistance, weźmy sobie to, zbierzmy. Mamy ich aż trzy, każda po trzy minuty. Powinno nam wystarczyć.
Potki gotowe, więc przyszedł czas, żeby udać się do wulkanu. Opuściłem dom i oczywiście na starcie spotkał mnie mały problem.
Wejdźmy sobie stąd, wyjdźmy i teraz musimy się udać do wulkanu. Tylko nie mam pojęcia, w którą stronę dokładnie ten wulkan będzie. Nie no, kurde, znowu zaczynamy, to jest strasznie dużo mobów.
Nie byłem pewien, co zrobić, ale postanowiłem trzymać się tego, żeby nie wdawać się w walki z potworami, więc szybkim ruchem ominąłem całą grupę i udałem się w głąb lasu.
Dobra, przebiegniemy sobie tutaj przez las. Mamy jeszcze jakieś melony, weźmy sobie to, zbierzmy, bo jedzonka nigdy za wiele.
W dalszym ciągu nie wiedziałem, gdzie szukać wulkanu, przez co biegałem trochę na oślep. Czas mijał, a ja dalej nic nie miałem. Kiedy już miałem zawracać, żeby zmienić trasę, nagle zauważyłem lawę i już wtedy wiedziałem, że udało się znaleźć wulkan. Jednak wtedy stała się rzecz, której się nie spodziewałem.
Dobra, mamy chyba wulkan, tak z tego co widzę, bo jest dużo lawy. O! Co jest?
Dokładnie, kiedy przyglądałem się wulkanowi, zostałem zaatakowany od tyłu. Co prawda udało się przeżyć, jednak było to bardzo stresujące.
Ale mnie zaskoczyły, dobra, nie, schodzimy, schodzimy, słuchajcie, po prostu biegnijmy szybko na ten wulkan. O nie, co to są za moby? Nie, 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 dobra, szybko do góry, szybko do góry, nawet się nie odwracam.
Po dotarciu na szczyt nie marnowałem czasu i praktycznie od razu sięgnąłem po miksturę, żeby zacząć poszukiwania potrzebnych mi rzeczy.
No dobra, wypijmy tą potkę, no i co? I siup do lawy, jak to się mówi, nie? O kurde, tutaj nic nie widać, dosłownie nic. Dobra, spływajmy sobie powoli na dół. Yy, a tutaj chyba coś jest, co nie? Taka tekstura tu jest dziwna. To jest shulker? Tak, ej, to jest shulker box, dobra, mamy. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że w taki sposób będzie to wyglądać. No ale dobra, w porządku.
Kiedy już wszystko miałem, szybko wypłynąłem na powierzchnię i zacząłem się zastanawiać, co dalej. Musiałem jakoś wrócić, jednak idąc tą samą trasą nie miałem dużej szansy na przetrwanie. Postanowiłem, że dobrym pomysłem będzie lekko wydłużyć sobie drogę, ale dotrzeć do celu bezpiecznie. W tym celu udałem się na plażę za wulkanem i stamtąd zacząłem biec dookoła, żeby dotrzeć do jaskini. Cała droga przebiegła spokojnie i nie natrafiłem na żadnego potwora. I po około dwudziestu minutach znalazłem się już na miejscu, i mogłem przystąpić do tworzenia broni.
Dobra, jestem w tej jaskini, schodzę sobie na dół. Słuchajcie, zabieram ten mieczyk i w końcu będziemy mogli sobie to stworzyć. Jak to zebrać? O, dobra, mamy nasz miecz. Wygląda on całkiem, całkiem nieźle, taki spory dość. Ej, ale tak właściwie jak ja mam to skraftować? W craftingu? No chyba tak, no bo co?
Zanim wyruszyłem na walkę z demonem, musiałem się jakkolwiek uzbroić, żeby mieć jakiekolwiek szanse na wygraną. Dlatego szybko zrobiłem piec i przepaliłem wcześniej wydobyte żelazo. Kiedy byłem już w pełni gotowy, nie pozostało nic innego jak zmierzyć się z potworem. Dlatego opuściłem jaskinię i udałem się w poszukiwaniu naszego final bossa.
Dobra, ja pierdzielę, znowu tu jest dużo mobów, ale wiecie co? To jest chyba dobry pomysł, żeby wytestować trochę ten miecz. Ja pierdzielę, jak ile tych, tych mob, ile tu jest tych szkieletów, dobra. Weźmy sobie to wszystko, wybijmy. I ja też praktycznie padam, Boże, ja mam dwa i pół serca tylko, co jest? Ja pierdzielę, wy to widzicie wszystkie, ile tego tu jest? Tu jest jakaś ruina, słuchajcie, to chyba tutaj. Nie, to atakuje, dobra. Pojawił nam się jakiś nawbar u góry. Słuchajcie, to może jednak jesteśmy gdzieś blisko tego bossa.
Na ekranie pojawiło się życie bossa, co bardzo mnie zszokowało. Postanowiłem więc sprawdzić piramidę i wtedy moim oczom ukazało się to.
O kurde, dobra, stoi! Stoi nam tu jakiś ziomek. Co jest? O kurde, ale on jest mocny.
Okazało się, że mimo potężnej broni przeciwnik był naprawdę silny i praktycznie w dwóch atakach zostałem bez życia. Dlatego postanowiłem się odsunąć i szybko je zregenerować, a następnie ponownie zaatakować.
No nie, nie wiem, próbujemy zawalczyć, może akurat nam się uda i stoi tutaj faktycznie ten ziomo, dobra. Od razu aktywujmy sobie tutaj naszą specjalną umiejętność z miecza. Zobaczymy, co z tego będzie. Dostaję pasywnie obrażenia. O kurde, ale my też dostajemy bardzo dużo efekty. Co jest? Nie, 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 nie. Pół serduszka mamy. Uciekamy. Nie, nie, nie. Słuchajcie, tak nie może być. Kurde, on jest strasznie mocny, a ja mam strasznie beznadziejną zbroję. Ale patrzcie, ile mu życia zbiliśmy. Dobra. Nie jest źle. Ej, robimy sobie szybką regenerację i próbujemy go zabić, nie? Dobra, jeszcze jedno serduszko, mamy noc, kurde. Dobra, mamy pełne H P, próbujemy drugie podejście do niego. Gdzie on stoi? Tutaj. Okej, ale nam przywalił, ale nam przywalił. Uciekamy, uciekamy, teraz szybki odwrót. Nie mogę się ruszać. Dobra, jemy sobie, odnawiamy sobie życie szybko.
Miałem duże problemy z potworem, jednak w momencie, kiedy regenerowałem życie, jego życie spadło do zera dzięki specjalnej umiejętności broni, którą posiadam. Jednak nie był to koniec, ponieważ okazało się, że boss posiada drugie życie.
Co to za duch? Dobra, próbujemy go zabić. On się pomnożył nagle. O kurde, nie, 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 nic nie widzę, nic nie widzę. Ale on ma już zero życia. Dobra, jedzmy, jedzmy, jedzmy. Dobra, jest naprawdę ciężko, ale mamy już pełne życie. On ma naprawdę malutko. Musimy spróbować, słuchajcie, jeszcze raz, lecimy, lecimy. Gdzie ten ziomek jest? Tutaj, dobra, aktywujmy naszą umiejętność. I chyba się udało. Mamy to. Tak? Udało nam się pokonać tego moba. To oznacza, że teraz na wyspie nie będzie potworów? Dobra, ej, naprawdę nie ma tutaj żadnych potworów. Dobra, jesteśmy na plaży. Sprawdźmy, czy woda zadaje obrażenia. Uff, słuchajcie, wielki moment, uwaga. Nie zadaje obrażeń. Ej, możemy stąd normalnie uciec. Dobra, czyli wszystko zgodnie z planem. Udało nam się ocalić wyspę. Ja pierdzielę.